Maska trzydziesta. Miły za dnia, demon nocą. W ciągu dnia czarujący, opiekuńczy, spokojny, w nocy wybuch, furia, agresja. doktor Jekyll and mister Hyde. Ten typ narcystycznej maski łączy dysocjację emocji z dwubiegunową regulacją impulsów. W ciągu dnia działa jego społeczna maska. Układ nagrody aktywuje się w relacji z otoczeniem. Nocą, gdy spada kontrola kory przedczołowej, do głosu dochodzą nieprzetworzone traumy i agresje z ukrytego ja. Często występuje u tak zwanej split self, czyli rozdwojenia obrazu siebie. Dwa oblicza, jedno społeczne, jedno ukryte. Mechanizm u narcyza. Miłość z haczykiem. Zobacz, jak bardzo się staram, ale przez ciebie tracę panowanie. Zrzucanie winy po wybuchu, to ty mnie sprowokowałaś. Rozszczepienie obrazu siebie, perfekcyjny na zewnątrz, brutalny w relacji e, intymnej, romantycznej. Wstyd ukryty z przemocą nocą, wychodzą demony, które za dnia trzyma pod maską. Dynamika u ofiary, szok poznawczy. Jak to możliwe, że ten sam człowiek zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni? Samo zaprzeczanie, mówię, myślę sobie, może on miał zły dzień, może to ja przesadziłam. Lęk wieczorem, boisz się zasypiać obok niego, bo nie wiesz, co się stanie. Zamieszanie emocjonalne z dnia na dzień, kochany opiekun, wściekły kat. Czerwone flagi. Po alkoholu lub nocą zmienia się nie do poznania. Dochodzi do wa-, u was, między wami do kłótni. Po prostu uparcie próbuje udowadniać swoje racje i mimo tego, że mówisz, że jesteś zmęczona, chcesz spać, chcesz odpocząć, on musi po prostu dokończyć tą awanturę do końca albo sprowokować już na ma- maksymalnie twoje emocje. E, publicznie jest wzorowym partnerem, prywatnie kontrola, krzyk i przemoc. O, skąd ja to znam? Za dnia wszystko wygląda normalnie, a wieczorem dramat. Nagłe, nieadekwatne wybuchy w błahych sytuacjach. Kompletnie błahych. Jak się uwolnić? Nie daj się nabrać na, na te dzienne maski. Ciemność pokazuje prawdę. Ok? Spisuj, notuj, dokumentuj. Nocna twarz zostawia właśnie ślady w twojej psychice, w twoim mózgu, w twoim sercu. Zwróć uwagę na momenty przejścia. Wieczór to kluczowy test. Zadbaj o wsparcie nocne, dzwonek zaufania, przyjaciółka, nocna linia pomocy, jeżeli tego potrzebujesz. Na przykład, przykład z życia. Rano parzy ci kawę, przytula. Wieczorem po jednej uwadze w jego oczach pojawia się chłód, krzyk. Uderzy ręką w ścianę, a potem przeprasza, albo nie przeprasza, tylko dalej udowadnia swoje racje i znowu to samo. Dekoduj narcyza jest dla was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama.